Zatrzymaj wszystko. Jeśli w ostatnich dniach widziałeś ten sam numer pojawiający się więcej niż raz, to nie jest przypadek. Coś próbuje się z tobą skontaktować. Liczby na zegarze, na paragonie, we śnie powtarzają się, ponieważ zostałeś wezwany. To nie tani mistycyzm. To nie szaleństwo. To starożytny rytuał ukryty na widoku. Oddychaj. Zamknij oczy na 3 sekundy. 1, 2, 3. Teraz odpowiedz, jaka liczba próbuje mi coś powiedzieć, a ja ją zawsze ignorowałem. Mogła pojawić się wczoraj albo lata temu, ale tylko dzisiaj zrozumiesz dlaczego. To wideo to nie wyjaśnienie, to portal i tylko ten, kto odważy się przejść, zobaczy, co jest po drugiej stronie. Jeśli ta liczba już ci się ukazała, napisz ją tutaj poniżej. Nie powstrzymuj się, zostaw ślad. Nie jesteś sam. Inni też to widzieli. Polub to wideo teraz. To aktywuje właściwą częstotliwość i pomoże nam dalej ujawniać ukryte znaki. I zasubskrybuj. Nie dla mnie, dla siebie, bo kolejne liczby będą jeszcze bardziej odkrywcze. Witaj w świątyni żywych liczb. Teraz oglądaj dalej. To, co zaraz nastąpi, poruszy części twojego umysłu, które były uśpione. Idziesz powoli. Światło jest przygaszone. Unosi się zapach starego kadzidła. Kamienna podłoga dźwięczy pod twoimi stopami, jakby odbijała twoje wspomnienia, ale z innych żyć. Przed tobą korytarz. Na ścianach starożytne symbole, języki, których nigdy się nie uczyłeś, ale wydają się znajome. Powietrze wibruje. Czujesz, że wchodzisz do przestrzeni, gdzie czas nie podlega ludzkim regułom.
Po lewej stronie drzwi, po prawej inne, a dalej jeszcze 3. Razem 5. 5 portali. Zauważasz, że każde drzwi mają oznaczenie liczbowe, ale tylko te 5 jest uchylonych. Pozostałe są zapieczętowane, niewidzialne. Każda liczba pulsuje, jakby miała własne życie. To nie są tylko cyfry. To byty, to częstotliwości, to wezwania. Zbliżasz się do pierwszych drzwi. Kiedy to robisz, uczucie ogarnia twoje ciało, jakby liczba wiedziała, kim jesteś. Jakby czekała na ciebie od zawsze. To nie jest wideo do zrozumienia w pośpiechu. W świątyni nie ma pośpiechu. Tutaj każdy symbol jest zaproszeniem. Każda liczba to lustro. Zauważasz, że świątynia nie znajduje się na zewnątrz. Ona jest w tobie. Zbudowałeś ją nieświadomie. Z wszystkich pytań, które zadałeś i na które nie uzyskałeś odpowiedzi. I teraz liczby odpowiedzą, ale nie słowami. Przemówią przez odczucia, wspomnienia, ciarki. Musisz tylko zwrócić uwagę na to, co czujesz, nie na to, co spodziewasz się usłyszeć. Drzwi zaczynają wibrować. Delikatne światło sączy się przez szczeliny. Wszystkie 5 przygotowuje się do całkowitego otwarcia. Każdy z nich skrywa objawienie, lekcję, wezwanie. Czujesz, że ich przekroczenie będzie jak przejście przez samego siebie. Więc oddychaj. Otwórz wewnętrzne oczy. Pierwsze drzwi zaraz się otworzą. Jesteś w centrum świątyni. 5 drzwi wibruje, ale tylko jedne zaczynają się całkowicie otwierać. To nie ty wybierasz liczbę. To liczba wybiera ciebie.
Portal 1. Liczba, która uczy cię zaczynać od nowa. Pomieszczenie tonie w odcieniach ciemnej czerwieni. Nie jest to agresywne, to jak ciepłe łono, piec odrodzenia. Liczba 8 żarzy się na środku podłogi, jakby oddychała. Gdy wchodzisz, fala ciepła przepływa przez twoje ramiona, ale nie parzy. To jakby rozpuszczała stare warstwy twojej historii. Te, które zachowałeś w ciszy, udając, że o nich zapomniałeś. Bezpostaciowy, łagodny, ale stanowczy głos mówi: nic nie ginie, nic nie znika, ale wszystko można przekształcić. Przypominasz sobie błąd, imię, zachowanie, coś, co próbowałeś wymazać z pamięci, ale ósemka nie chce, żebyś zapomniał. Chce, byś odbudował. Ta liczba to spirala czasu, wieczny powrót. Nie osądza, tylko oddaje. Czujesz ucisk w gardle, ale i ulgę. Jakby coś właśnie się rozwiązywało. Ósemka mówi czynami, nie obietnicami. Szepcze: przepisz przeszłość poprzez dzisiejsze działania. I w tym momencie uświadamiasz sobie, być może tym, czego brakuje w twoim życiu, jest przebaczenie, którego nigdy sobie nie dałeś. Jeśli coś w tobie na to zareagowało, skomentuj cicho. Uwalniam się. Może pomożesz komuś innemu się uwolnić. Portal 2. Liczba cichego wezwania. Przejście jest łagodne. Idziesz korytarzem w głębokim błękicie, jak niebo nocą bez księżyca. Liczba 11 unosi się, eteryczna, jakby utkana ze srebrnej mgły. Zaraz po wejściu słyszysz delikatne dźwięki. To nie są głosy, to wspomnienia w formie dźwięku.
Śmiech z dzieciństwa. Piosenka, której nie słyszałeś od lat. Szept, którego nikt inny by nie usłyszał, ale ty go rozpoznajesz. Jedenastka nie ukazuje się wprost. Nie prosi, zaprasza. Zaprasza cię do wsłuchania się w to, co znajduje się poniżej szumu życia. To uczucie, że coś cię woła. Coś bez imienia, ale z kierunkiem. Ta liczba symbolizuje czysty instynkt, połączenie z niewidzialnym, które zawsze czułeś, ale nigdy nie umiałeś wyjaśnić. Czy miałeś kiedyś wrażenie, że coś cię prowadzi? Że pomyślałeś o kimś i ta osoba się z tobą skontaktowała chwilę później? Że poczułeś znak, ale zlekceważyłeś go jako przypadek? Jedenastka uśmiecha się cicho. On jest strażnikiem tych synchroniczności. I dziś mówi ci, nic nie wymyślasz. Po prostu przypominasz sobie to, co zawsze wiedziałeś. Dziś wieczorem, tuż przed snem, narysuj liczbę 11 dyskretnie na swoim nadgarstku ołówkiem. Nic więcej. Po prostu to zrób. I zobacz, co wydarzy się w twoich snach lub w pierwszych minutach następnego poranka. Portal 3. Liczba skupienia. Trzecie pomieszczenie emanuje zdecydowanym złotym światłem. To cicha przestrzeń, ale pełna mocy. Czujesz, że podłoże jest bardziej solidne, jakbyś wszedł na bardziej rzeczywisty plan. Na środku liczba 22, wyrzeźbiona w surowym kamieniu. Nie świeci, pulsuje jak serce, stała, zdeterminowana. 22 nie inspiruje pięknymi słowami. Pokazuje struktury.
Widzisz most. Po jednej stronie twoja wizja duchowa, po drugiej twoja rzeczywistość. A 22 znajduje się dokładnie po środku. Ta liczba to mistrz budowniczy. Przypomina ci, że nie wystarczy chcieć, trzeba umieć utrzymać. Ile pomysłów już miałeś, ale pozwoliłeś im umrzeć z braku struktury. Ile marzeń zacząłeś, ale porzuciłeś z obawy przed błędem. 22 chwyta twoją niewidzialną dłoń i pokazuje wszystko, co wydaje się niemożliwe, zostało już kiedyś stworzone przez kogoś, kto wierzył. Ale uwaga, nie daje cudów, wymaga zaangażowania. Zamknij oczy i wyobraź sobie swój największy cel. Teraz zobacz, jak budujesz go jak świątynię. Każde twoje działanie to cegła. Każda myśl w zgodzie z celem to belka konstrukcyjna. A czas to niewidzialny architekt. Zauważasz, że różnica między wyobrażeniem a realizacją to wytrwałość. Portal 4. Liczba trudnej decyzji. Czujesz lekki powiew wiatru jak szept czasu. Czwarte drzwi są uchylone. Wewnątrz panuje niebiesko-szara półmrok. Jakby trwało tam wieczne zaćmienie. Wchodzisz, na środku lustro wody. Powierzchnia jest tak przejrzysta, że wahasz się. Wtedy coś zaczyna się wyłaniać z wody. Powoli ukazuje się liczba 29. Nie jako symbol, jako pytanie. Czujesz ucisk w piersi. Liczba nie mówi, ale przeszywa cię, jakby pytała, czego boisz się zdecydować? I wtedy rozumiesz. 29 to liczba, która pojawia się przy rozdrożu.
Gdy pójście naprzód wymaga porzucenia czegoś, strefy komfortu, powtarzającej się historii, dawnego przywiązania, ale strach zatrzymuje. Przypominasz sobie wszystkie razy, gdy mówiłeś, to jeszcze nie czas. Wszystkie wymówki przebrane za rozsądek. Przyszłość, którą odkładałeś na następny miesiąc, na przyszły rok, na nigdy. 29 nie naciska. On tylko ujawnia. Pokazuje ci, że ciągła niepewność to wybór przebrany za niezdecydowanie. I że nie decydować to też decyzja. Czujesz potrzebę płaczu, nie ze smutku, ale jakbyś w końcu przyznał się do czegoś, co zawsze wiedziałeś, ale nigdy nie wypowiedziałeś na głos. Chat GPT said. Jaką decyzję odkładasz z powodu strachu? Napisz to bez zastanowienia. Jedno zdanie, imię, słowo. Możesz to zrobić w komentarzach. Możesz tylko dla siebie. Ale nie ukrywaj tego przed sobą. Portal 5. Liczba ostatecznej odwagi. Piąta sala jest ciemna. Słyszysz grzmoty w oddali, a potem błyskawica przecina wewnętrzne niebo. Na kamiennej ścianie wyryty z siłą pojawia się numer 17, jak rozżarzony metal. Czujesz ciężar, ale czujesz też coś, czego dawno nie czułeś. Siłę. Ta liczba nie przynosi łatwych obietnic. Jest brutalnym i pięknym przypomnieniem. Przetrwałeś rzeczy, które już dawno powinny cię złamać. Przypominasz sobie momenty, gdy byłeś na granicy. Chwile, których nikt nie widział. Gdy myślałeś, że nie dasz rady, a jednak szedłeś dalej.
Może to była strata, cisza, porzucenie. 17 nie oferuje skrótów, ale oddaje ci to, co ból próbował ci odebrać. Zdolność do trwania, nawet gdy nic nie ma sensu. Ta liczba symbolizuje mistyczną odporność. Nie brutalną siłę, lecz tę, która rodzi się z niewidzialnego, gdy wszystko się wali. Pamiętasz ten moment, gdy prawie się poddałeś i nagle coś sprawiło, że ruszyłeś dalej? Zdanie, spojrzenie, myśl. Może nie wiedziałeś, ale to był 17 u twojego boku. Wychodzisz z sali z ciałem lżejszym i mocniejszym. Teraz nosisz w sobie 5 liczb, 5 kluczy, 5 wersji siebie, które czekały, by się obudzić. A jednak jest jeszcze jeden ostatni sekret. Portal, którego niemal nikt nie widzi, ale właśnie ma się otworzyć. Myślałeś, że to koniec, ale świątynia skrywa jeszcze coś, co tylko nieliczni mają prawo zobaczyć. Za kamienną ścianą, która wydawała się nie do przejścia, szept przerywa ciszę. Jesteś gotowy. Kamień się przesuwa i odsłania się niewidzialna sala. Białe światło. Całkowita cisza. Na środku strażnik świątyni obserwuje cię. Nie mówi, tylko się uśmiecha. I wręcza ci klucz. Spoglądasz, a na nim wyryta jest liczba, która przyprawia cię o dreszcze. 44. Ta liczba nie pokazuje się tym, którzy szukają. Pojawia się, gdy już nie prosisz, ale akceptujesz. To liczba niewidzialnego wsparcia, błogosławieństw, których nigdy nie zauważyłeś.
44 symbolizuje obecności, które chronią cię w ciszy. Siły działające za kulisami. Odpowiedzi, które pojmujesz dopiero po czasie. To cud, który nie robi hałasu. Uświadamiasz sobie, że nawet gdy czułeś się samotny, coś albo ktoś był tam z tobą. Jeśli ta liczba już kiedyś przecięła twoją drogę, może to nie był przypadek. Napisz w komentarzach: jestem gotów, by niewidzialne działało za mnie. I zobacz, kto jeszcze niesie to samo wezwanie. Teraz wróć, otwórz oczy, ale zauważ, coś się zmieniło. Nie wychodzisz ze świątyni. Wychodzisz ze starej wersji siebie. 5 drzwi zostało przekroczonych. 5 liczb przemówiło do ciebie w unikalny sposób. I jedna z nich, być może, przemówiła głośniej niż pozostałe. Która z nich wciąż wibruje w tobie? Która nie opuszcza teraz twoich myśli? To nie przypadek, to kod emocjonalny. Odbicie tego, czego twoja dusza najbardziej potrzebuje w tej chwili. Napisz w komentarzu, która liczba dotknęła cię najgłębiej. Jeśli chcesz, powiedz dlaczego. Nie będziesz tylko słuchać siebie, zainspirujesz też innych, by zaczęli słuchać. A jeśli ta podróż cię poruszyła, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje przypomnienia, że nie jest sam. Teraz nosisz w sobie 5 kluczy, ale nie musisz używać ich wszystkich naraz. Właściwe drzwi otworzą się we właściwym momencie. A jeśli chcesz iść dalej tą ścieżką ze mną, tym subtelnym mapowaniem tego, co niewidzialne, zapisz się. Ale pamiętaj, nie jesteś już tą samą osobą, co 26 minut temu. Usłyszałeś wezwanie, a to samo w sobie zmienia wszystko.